W hotelu Abis w Bystrzycy Kłodzkiej zorganizowane zostało szkolenie dla podmiotów gospodarczych, m.in. z branży turystycznej, gastronomicznej i usługowej, zainteresowanych bezpiecznym funkcjonowaniem w okresie pandemii. Szkolenie jest odpowiedzią na nowe zasady, które firmy, aby działać, muszą wdrożyć w codziennej pracy.
W trakcie zajęć bardzo mocny akcent kładziemy na uzyskanie przez słuchaczy odpowiedzi na pytania typu jak uchronić się przed ewentualnym zakażeniem, jak przygotować siebie oraz miejsce pracy na takie ryzyko, ale głównie jak przed nim się uchronić. Cykl spotkań pozwala niemal w szczególności odnieść się do sytuacji, jakie mają lub mogą mieć miejsce w hotelu, restauracji czy w ośrodku wypoczynkowym. W czasie odbywania kursu uczestnicy dowiadują się, co i jak należy robić, jak zachować reżim organizacyjny czy technologiczny, aby zabezpieczyć się przed ewentualnym zamknięciem i utratą dochodów, a także konsekwencjami, które mogą się pojawić z powodu wystąpienia COVID-u.
Jestem autorem projektu, który ma na celu szkolenie w zakresie bioasekuracji w dobie pandemii. Odbyło się już szkolenie dla uczestników Centrum Integracji Społecznej, którzy praktyki zawodowe odbywają na terenie obiektów hotelowych, pensjonatów i w ogóle w branży hotelarsko-gastronomicznej. Na dzień dzisiejszy jestem spokojna, że moi uczestnicy są przeszkoleni, jeśli chodzi o używanie środków bezpieczeństwa też dla siebie, o stosowanie procedur, o zadbanie też o siebie w tej pandemii, a także korzystne, prawidłowe wykonywanie praktyki zawodowej na terenie obiektu, na którym uczą się zawodu. Dlaczego dzisiaj dla nas było ważne przeszkolenie pracodawców i obiektów i uświadomienie, dlaczego to jest ważne? Poprawnie otworzony obiekt nie będzie podlegał zamknięciu. Obiekt, który ma procedury i jego właściciel jest tego świadomy, to też bezpieczne miejsce dla moich uczestników, którzy odbywają praktyki. To też jest bezpieczne miejsce dla turysty, dla każdej osoby, która wejdzie na kawę, herbatę, będzie gościem, ale będzie też pracownikiem. To też jest grupa odbiorców obiektu, którzy przebywają na terenie obiektu. Bezpieczny obiekt, to jesteśmy wszyscy bezpieczni.
Prowadzimy małą agroturystykę, natomiast bezpieczeństwo nasze i naszych gości jest dla nas kluczowe, a z racji tego, że agroturystyka jest mała, jest bardzo rodzinna, to jakby informacje, które uzyskałam na tym szkoleniu są dla nas o tyle cenne, że będziemy przede wszystkim bezpieczni my, jako rodzina, która prowadzi nasz mały obiekt. Także na pewno nie zastosujemy wszystkich tych procedur, które dotyczą dużych obiektów hotelowych, ale jakby cała wiedza pozwoli nam czuć się bezpiecznie, a z drugiej strony pozwoli też naszym gościom wypoczywać bezpiecznie, bez konieczności jakiegoś takiego obawiania się o to, czy nawet weekend spędzony w górach nie zakończy się później kwarantanną czy jakimś pobytem w szpitalu. Także wiedza bezcenna.
Wnioski nasuwają się bardzo różne. Troszkę jesteśmy przestraszeni, przynajmniej ja.
Ale pomyślałam sobie też, że ja może nie będę mogła swoim pracownikom przekazać tej wiedzy, którą tutaj otrzymałam tak dokładnie i zastanawiamy się nad tym, czy nie zorganizować w Zieleńcu, bo ja akurat reprezentuję Zieleniecki Hotel, takie szkolenie dla naszych pracowników, żeby mi uświadomić, że to jest jednak bardzo poważna sprawa i musimy wszyscy bardzo, bardzo, bardzo uważać w swojej pracy, jak chcemy te hotele otworzyć i mieć bezpieczne.
Częściowo wprowadziliśmy przed szkoleniem procedury, które poznaliśmy z internetu. Od kilku dni jesteśmy przeszkoleni, jesteśmy po szkoleniu firmy, która u nas to wprowadziła i wprowadziliśmy pełne procedury. Przede wszystkim dla naszych pracowników, aby mogli bezpiecznie pracować oraz dla Państwa gości, którzy będą bezpiecznie mogli przebywać w naszym hotelu. Mamy zrobione strefy, mamy wyznaczone izolatoria oraz miejsca przemieszczania się odpowiednie dla wspólnego naszego bezpieczeństwa i przebywania na ziemi kłodzkiej.
Żyjemy z turystyki, to jest przewodnia działalność, czyli poprawne otwarcie obiektów turystycznych ponownie, to jest szansa na dźwignięcie się, każdy odczuł pandemię. Branża turystyczna, to nie będziemy nawet, to nie podlega dyskusji, że tak jest. Czyli bezpieczne otworzenie, ruszenie z powrotem, to my wszyscy, że tak powiem, też odetchniemy.
Wszystkie procedury i środki prewencyjne mające na celu zminimalizowanie możliwości zarażenia podlegają bieżącej aktualizacji zgodnie z zarządzeniami i regulacjami ustanowionymi przez polski rząd.